Dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej sześćdziesiąt stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak, że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem z Nazaretu, który był człowiekiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani, nasi przywódcy, wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że to właśnie on miał wyzwolić Izraela. Teraz zaś po tym wszystkim już dziś trzeci dzień, jak to się stało. Co więcej, niektóre z naszych kobiet przeraziły nas, były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie uczniów, którzy zapewniają, że on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? Zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali. A on okazywał, jakby, jakoby miał iść dalej, lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień już się nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im.
Wtedy otworzyły się im oczy i poznali Go, lecz On zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i Pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy. Tam zastali zebranych jedenastu i innych z nimi, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Być może, że w naszych sercach wciąż jeszcze są te słowa, które mogą stanowić pewien refren ludzkiego życia, naszego życia. A myśmy się spodziewali. Święta są takim czasem, gdzie próbujemy dokonać jakiegoś podsumowania, małego podsumowania naszego życia, naszych osiągnięć, naszych zdobyczy. Tego wszystkiego, co mogliśmy zrealizować w ciągu tego roku, czy w ogóle w swoim życiu. Spotykamy bliskich. To taki czas też trochę refleksji. Mamy też swoje wyobrażenia dotyczące świąt, przygotowań, tego wszystkiego, co w te święta można zrealizować i osiągnąć. Gdzieś być może wieczorem tego dnia świątecznego jest w nas takie poczucie, a myśmy się spodziewali. Spodziewaliśmy się, że ktoś złoży nam życzenia, że ktoś się odezwie po latach, że ktoś przyjdzie na zaproszenie, odpowie, że spotkamy, będziemy mogli wreszcie spotkać się przy stole bez wcześniejszych urazów, dyskusji, że będziemy mogli poczuć jedność, a myśmy się spodziewali. Można powiedzieć, że ten refren, który gdzieś powraca w naszym życiu nieustannie każdego dnia, jest takim refrenem wyrażającym istotę naszego życia, człowieczego życia. Jesteśmy pragnieniem. Jesteśmy pragnieniem. A pragnienie rodzi oczekiwania. A pragnienie rodzi pewne wyobrażenia, do których dążymy. Stawia przed nami dobra, które chcemy osiągnąć. Gdy nie możemy ich osiągnąć, powstaje w sercu ten żal, czasami gorycz, czasami poczucie przegranej, a myśmy się spodziewali. To tak jakby część z nas samych obumarła, bo jest to rzeczywiście moment bolesnego pożegnania Tego, kim chcieliśmy być, tego, co chcieliśmy zrealizować. Apostołowie są dokładnie w takim samym momencie swojego życia. Mieli oczekiwania, mieli tęsknoty, mieli pragnienia w swoich sercach. Wydawało się, że to wszystko zostało zniszczone. Zniszczone przez ludzką zawiść, niechęć, przez domaganie się, ciągłe domaganie się realizacji jakiejś wizji społeczeństwa, jakiejś wizji, potężnej wizji, ideologii, które są niezrozumiałe dla prostego człowieka. I w ich sercach jest to poczucie, a myśmy się spodziewali. I ciekawe jest, że w tym momencie rozgoryczenia, w tym momencie przeżycia smutku i zawodu, Chrystus jest przy nich. Oni uciekają od życia. Oni uciekają od trudności. Ich celem jest jakiś Emaus. To Emaus jest w życiu każdego z nas. Wtedy, gdy smutni, zrozpaczeni, próbujemy urządzić sobie nasz świat po swojemu, uciekając od trudności i od naszych pragnień i od naszych oczekiwań. Chrystus jest przy nich. Nie zostawia ich samych. Ale oczy ich są jakby na uwięzi. Nie widzą Jego obecności. Te wszystkie nasze wyobrażenia, te wszystkie nasze oczekiwania potrafią rzeczywiście całkowicie przesłonić nam obecność Boga w naszym życiu. Mogą sprawić, że nieustannie będziemy żyli w lęku, w poczuciu krzywdy, w poczuciu zagrożenia, zgorzknienia, bo nie będziemy widzieli, że On jest i żyje w nas, że prowadzi nas nawet w obliczu codziennych klęsk i słabości. Chrystus tłumaczy im poprzez Pisma, poprzez słowo proroków, pokazuje im, na czym polega wierność Boga. Wierność Boga i Boże prowadzenie. Ukazuje im prawdę o tej miłości, która się nie cofa. Ale i to jeszcze im nie wystarcza. Ich serca, ich serca pałają, gdy Pisma im wyjaśnia w drodze. Ale jeszcze nie widzą. Jeszcze ich oczy nie otworzyły się na Jego obecność. Potrzeba gestu.
Potrzeba gestu miłości, potrzeba gestu połamanego chleba, potrzeba gestu człowieka dającego się innym, bez oczekiwań, bez wymagań, bez stawiania wcześniejszych wymagań innym. Potrzeba tego gestu, aby nagle ich oczy się otworzyły. To miłość. Miłość człowieka do człowieka, miłość dawania siebie drugiemu sprawia, że możemy rozpoznać Boga w tym świecie. I to świadectwo miłości bezinteresownej, tej życzliwości i dobroci dla drugiego jest dla nas świadectwem, że Bóg naprawdę żyje. I wtedy ich smutek, ich zgorzknienie, ich zawód i poczucie porażki, ta śmierć wyrażająca się w słowach, a myśmy się spodziewali, zamienia się w radość zmartwychwstania. Oto zmartwychwstanie w naszym życiu. Jeśli potrafimy poprzez czytanie Pisma Świętego, poprzez Słowo Boże, poprzez gest miłości sprawowany na ołtarzu w każdej Eucharystii, poprzez znak miłości i życzliwości w naszym codziennym życiu, naszej miłości małżeńskiej, przebaczenia, naszej miłości dawania siebie drugiemu człowiekowi w codziennych naszych relacjach, jeżeli potrafimy odwrócić ten bieg rzeczy nieuniknionych, jeśli potrafimy nadać sens temu, co do tej pory wydawało się nam, że jest przegrane. Prośmy, aby zmartwychwstanie dokonało się w nas, a dokonuje się za każdym razem, jeśli potrafimy przebaczyć, jeśli potrafimy pomimo naszych przegranych oczekiwań odpowiedzieć miłością i życzliwością na obecność drugiego człowieka, tego nieznajomego, tego do końca niezrozumianego.